Witamy w HTV. Przed chwilą odbył się mecz z Orłem Piaski Wielkie. Mecz zakończony wynikiem 2-2. Rozmawiamy z trenerem Hutnika Andrzejem Paszkiewiczem. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie trenerze, co wpłynęło na ten wynik? Wydawało się, że jednak Hutnik może spokojnie wygrać ten mecz.
Znaczy po takim meczu to szczerze mówiąc człowiek zaczyna wątpić, czy jest sens w ogóle pracować, jeżeli wystarczy nie wywoływać boiska na nasz mecz i stanąć z tyłu i kopać tylko do przodu. No może to jest też sposób, także chciałem pogratulować z tej strony tej prezesowi, który śmiał się przed meczem, że specjalnie tego nie zrobili. Jeżeli w taki sposób chcą robić punkty, no to bardzo im gratuluję sportowego chociażby podejścia do tematu. To jest tego ode mnie. A jeżeli chodzi o mecz, stworzyliśmy może z 20 sytuacji, z tego 10 czystych. Połowę nie wykorzystaliśmy, bo piłka tak skakała, że ciężko było w nią trafić. Połowę jest naszej winy. Także skończyło się 2-2, straciliśmy 2 punkty. Tyle.
Chłopakom jakby brakowało energii, słabe podania, wiele niewykorzystanych sytuacji. Z czego to mogło wynikać?
Tak jak powiedziałem, boisko było takie, jakie było. Wiadomo, że ta pogoda, troszeczkę taki przestępczy okres, no bo przestępny, przepraszam, nagle się zrobiło 20 stopni, a gdzie było wiadomo po 5 stopni. Organizm też jest troszeczkę ogłupiały, no to jest, można porównać do aklimatyzacji, a więc to taki najgorszy weekend pierwszy. No ale nie ma co się tłumaczyć, przeciwnicy tak samo mieli jak my i boisko nam przeszkadzało i przegraliśmy dziś z boiskiem, bo taki zespół, który tylko kopie do przodu, no to tyle.
Nie żałuje pan żadnych decyzji dotyczących składu? Jest pan zadowolony z tej ekipy, którą pan wystawił? Czy teraz może po tym meczu coś by pan jednak zmienił?
Nie, że zawsze człowiek po meczu ma jakieś inne pomysły, ale myślę, że jak każdy trener gra drugi raz ten sam mecz po meczu, czyli pewnie dziś będę to jakoś głęboko analizował. Tak na gorąco ciężko pewne rzeczy powiedzieć. Myślę, że byliśmy dobrze przygotowani do tego meczu, chociażby to, ile stworzyliśmy sytuacji, mówi o tym, że ta gra się nawet układa, no ale trzeba skończyć tę sytuację.
No właśnie. Czy w okresie przygotowawczym zabrakło pracy nad tym elementem?
Znaczy co, mieliśmy wyjść na takie kartoflisko jak tutaj i próbować strzelać na takim boisku, gdzie piłka skacze i to jest totolotek? No nie wiem, jak mieliśmy pracować, żeby być gotowi na takie kartoflisko.
Dobra, dziękujemy bardzo. Dla HTV Agata Marzec.